Szanowni Państwo, to jest dla Polski historyczny moment, dla całego polskiego społeczeństwa. Za nami samolot F trzydzieści pięć, który jest najnowocześniejszym samolotem tego typu na świecie. To jest samolot, który w pierwszej kolejności chcemy, żeby odstraszał potencjalnego agresora. Polska armia dzisiaj przechodzi ogromną transformację i modernizację. Ilość zawieranych kontraktów, ilość zawieranych umów, ale też środki finansowe, które przeznaczamy na modernizację polskiej armii są ogromne. Właśnie po to, żeby nigdy nie doszło u nas do e, wojny, żeby nigdy Polska nie musiała stawać przed tym najtrudniejszym wyzwaniem. Samolot F trzydzieści pięć jest jednym z tych, który skutecznie to zapewnia. To jest samolot, którego mogą nam pozazdrościć nasi sojusznicy, może nam pozazdrościć wiele państw świata. Jest to ogromny wysiłek też, powiedzmy to sobie szczerze, wszystkich Polaków, bo to Polacy, płacąc podatki, składają się na ten ogromny wysiłek, jakim jest modernizacja polskiej armii aż w takiej skali. Z tego miejsca bardzo serdecznie wszystkim naszym rodakom dziękujemy.
Ten samolot jest, ma ogromną przewagę walki powietrznej. Ten samolot dużo dalej widzi i dużo mniej jest widoczny niż inne platformy na świecie używane między innymi przez nam wrogie kraje. To jest bardzo ważny dzień dla Polski. Ten samolot ma zintegrowane systemy dowodzenia, które współpracują z F szesnaście, z Abramsa, z Abramsami, z HIMARSami, z Apaczami, które zaraz będą też w Polsce, ale nie tylko, dlatego że na przykład z koreańskimi F A pięćdziesiąt, czyli krótko mówiąc ze wszystkim sprzętem, który jest produkowany w Polsce, który ma jakąkolwiek technologię amerykańską. To jest przełom, tak jak F szesnaście było przełomem i takim kamieniem milowym w polskich siłach powietrznych, to tak F trzydzieści pięć ma podobne w tej chwili znaczenie. To jest naprawdę, proszę Państwa, wielki dzień.
Powiedzmy sobie szczerze, że F trzydzieści pięć jest właściwie jedynym samolotem czy myśliwcem piątej generacji. Rosja po prostu nie ma takich samolotów. Dzisiaj trafiamy do elitarnego klubu, do elitarnego klubu trafiają nasi lotnicy. Chciałbym, żeby Państwo mieli okazję też porozmawiać z naszymi pilotami i zapytać ich o ich wrażenia z pierwszych prób symulatorowych, z tego, jak oni widzą samolot. Jak ja zobaczyłem iskrę wokół polskich pilotów, to jakby wszystkie te takie historyczne doświadczenia, które znamy, te, które mówią o tym, jak polscy piloci są wybitni. No ja mogę tylko to potwierdzić i tak jak rozmawiam z Amerykanami, no oni po prostu mówią to samo. Ta szachownica, która jest z tyłu samolotu, no jest z jednej strony symboliczna, ale dla, dla nas wszystkich ma ogromne znaczenie. Ona dzisiaj mm, pokazuje, że jesteśmy naprawdę w elicie, jeżeli chodzi o siły powietrzne na świecie i e, w tym miejscu, w którym jesteśmy, z punktu widzenia e, położenia pomiędzy Rosją, Białorusią a Ukrainą. Dzisiaj zrobiliśmy naprawdę ogromny krok do przodu.